Słuchajcie, ja jestem Rost, a w tym materiale, jak już po tytule widzicie, nie mam dla was zbyt dobrych wieści, ale za to zaczniemy może filmik z takim dobrym humorkiem, z dobrymi wieściami. A mianowicie startuje dla was konkurs, do wygrania jest tysiąc robuxów, wyniki tego konkursu będą za tydzień w sobotę na materiale, na materiale z Robloxa, na moim kanale Robloxowym, Rost Games. Jest to kanał, który był nieużywany przez jakiś czas, ale od teraz w każdą sobotę o jedenastej czterdzieści pięć będzie tam wlatywał filmik z Robloxa, z serii, którą wybierzecie na tej właśnie oto ankiecie, której teraz widzicie. Ta ankieta znajduje się na kanale Rost Games, linka do mojego kanału Rost Games macie oczywiście w drugiej lince opisu oraz w przypiętym komentarzu. Serdecznie was tam zapraszam. Żeby ogólnie wziąć udział w tym konkursie, to wystarczy subować ten kanał oraz kanał Rost Games, oczywiście z dzwoneczkiem. Będę sprawdzał, czy subujecie, więc proszę nie oszukiwać. I na tym kanale będzie seria, którą sobie wybierzecie w każdą sobotę o jedenastej czterdzieści pięć, plus na tych filmach, które będą na Rost Gamesie, będzie próg lajków. Jeżeli go dobijecie, to będą bonusowe odcinki, czyli nie będzie tylko jeden odcinek w tygodniu, ale może być więcej. Wszystko zależy od was, także serdecznie was tam zapraszam. A teraz przejdźmy do tematu tego filmu. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, to piszcie na dole w komentarzu, a teraz zaczynajmy temat filmu. Jak dobrze wiecie, nasza gra Piggy jest dobrze znana wszystkim i jest jedną z najpopularniejszych gier na naszym Robloxie. Dlatego też wielu twórców decyduje się na tworzenie lub kopiowanie konceptu całej tej naszej Piggy. Swoją drogą, jeżeli chodzi o Piggy, to takie małe info. Prawdopodobnie w tym tygodniu, w ten weekend, czyli prawdopodobnie sobota około północy, tak zwykle są te update'y, może nawet trochę później, pojawi się w Piggy Księdze drugiej kolejny chapter, trzeci chapter, więc wyczekujcie. Jeżeli nie będzie go w tym tygodniu, ale raczej będzie, no to będzie w następnym. Ale jeżeli w tym tygodniu nie będzie, to w następnym, ale raczej będzie w tym, bo akurat jest Halloween, święto, więc myślę, że taki update'ik byłby wspaniały. Jednak nie ten temat dzisiaj podejmujemy, dzisiaj podejmujemy temat banowania gier, a mianowicie na naszym Robloxie poleciała masa, fala banów na wszystkie gry, które związane są z naszą Piggy Roblox. Z uwagi na kopiowanie po prostu pomysłów naszego Minitoona, zawzorowanie się na jego postaciach, wzorowanie się na wszystkim, co on tam umieścił w grze i tworzenie po prostu takich kopii, które czasami są gorsze, czasami są prześmiewcze, czasami są może i fajne, bo niektóre podróbki Piggy są naprawdę fajne, ale niektóre to są totalne żenady. No i co ostatnio? Posypała się fala banów. I jak to dokładniej wygląda? A więc tak, zaczęło się od fali, fali banów, która poszła na najbardziej popularne podróbki naszej Piggy, czyli między innymi jakieś R P G, między innymi jakieś R P, czyli roleplaye. Poszły też fale banów na gry, które zawierały po prostu mapy już niedostępne, na przykład Piggy, gdzie się grało w memory lub gdzie przechodziło się po prostu na jakichś utrudnieniach te mapy. Wszystkie takie rzeczy zostały pobanowane i już nie są dostępne na naszym Robloxie. Oczywiście tworzą się nadal jakieś małe kopie tego, ale tych oryginalnych, wielkich gier no nie ma. Na temat całej tej sprawy postanowił wypowiedzieć się Minitoon, no bo wszyscy poszli, że no Minitoon, jesteś winny temu, że wszystkie gry, które są skopiowane tak jakby od ciebie, które są podobne do twoich gier, zostały zbanowane. Jednak Minitoon powiedział, że sam o niczym nie wiedział i nie jest za to odpowiedzialny, więc poszło to od kogoś innego. Ta fala banów poszła całkowicie od kogoś innego. Minitoon nic nie mówił na temat tego, że zgłaszał te gry i nic nie mówił na temat, żeby był no, w jakikolwiek sposób za to po prostu odpowiedzialny. Więc nie jest to jego wina, ale To jest naprawdę ciekawa rzecz, ponieważ wszystko, co było związane z Piggy, zniknęło. Zniknęło z platformy naszego Robloxa, przynajmniej na chwilę obecną. Być może te gry jeszcze powrócą, więc jeżeli to oglądacie po miesiącu, dwóch, trzech, czterech, a może nawet po tygodniu, to być może teraz jak zajrzycie na Robloxa, te gry są. Więc możecie dać znać na dole w komentarzu, czy te gry już się pojawiły w naszym Robloxie, czy nadal ich po prostu nie ma, bo na chwilę nagrywania tego materiału wszystkie te gry po prostu z naszej platformy zniknęły. I dla tych, co są zainteresowani, dlaczego te gry zostały usunięte, to poszło o prawa autorskie, innymi słowy, ktoś zgłosił to wyżej, czyli po prostu do tych osób, które pracują w Robloxie, do tych osób, które nadzorują te wszystkie gry, że owe gry, owe materiały, które tam się znajdują, są kopiami właśnie naszej oryginalnej Piggy, no i poszło o prawa autorskie, za prawa autorskie te gry zostały po prostu zdjęte z naszego Robloxa i dlatego nie są dostępne. Wow, słuchajcie, tutaj Rost przyszłości, mam dla was informację. Jeżeli wejdziecie sobie na stronkę Genesis i macie ochotę zakupić sobie jakąś klawiaturę, myszkę, mikrofon, słuchawki czy coś takiego, nie wiem, na przykład potrzebny wam jest jakiś nowy mikrofon na, powiedzmy, elekcję, to możecie kupić sobie na stronie Genesis z wykorzystaniem kodu tost. W efekcie dostaniecie dziesięć procent zniżki. Serdecznie polecam, a teraz wracajmy do filmu. Więc podsumowując ten cały materiał, no nie warto jest po prostu kraść czyichś pomysłów za tą kradzież, za to wzorowanie się tym, no te gry po prostu zostały zbanowane, jeżeli chodzi o naszą Piggy, to ona spokojnie zostanie na tej platformie, no bo jest wersją oryginalną, jednak te wszystkie inne podróbki y, są zagrożone, szczególnie te, które w stu procentach pokazywały po prostu postacie z Piggy, jednak te, jak, które są widocznie wzorowane na Piggy, ale nie pokazują postaci z Piggy, na przykład nasza Kitty, mają szansę na zostanie na tej platformie, jednak są zagrożone. Czy znikną, czy nie, okaże się niedługo, a my widzimy się już jutro piętnasta czterdzieści pięć w kolejnym filmie. Trzymajcie się, hej!